Jeżeli w internetach wpiszesz frazę not my job, dosłownie zaleją cię spektakularne zdjęcia spartolonej lub niedokończonej roboty. Czasami ogłaszane są nawet konkursy na fuszerkę roku. Oto kilka wybranych konkursowych zgłoszeń. Zerknij na zdjęcie świeżo namalowanej linii wytyczającej pobocze przy drodze. Jakże zgrabnie udało się ominąć gałąź leżącą na jezdni. Inne zdjęcie przedstawia wyjątkowo kręte ścieżki rowerowe, tworzące slalom między znakami drogowymi lub latarniami. No i takie ścieżki niestety też dobrze znamy z polskich realiów. A jedną z moich ulubionych jest fota świeżo pomalowanej ściany, po której łaziły jakieś robale. Gdy ktoś im przejechał po łbach wałkiem z kleistą mazią, zastygły w różnych przedziwnych pozach a la kankan, tworząc zdumiewającą płaskorzeźbę. O tych fotach przypomniałem sobie po dwóch kongresach dla branży motoryzacyjnej, które prowadziłem w 2022 roku. Po wykładach miałem okazję w kuluarach porozmawiać z właścicielami warsztatów i w trakcie tych rozmów często wracał wątek mechaników, którzy nie przykładają się do roboty. Wiesz, jak to jest, tłumaczyli mi właściciele warsztatów. Gość czegoś nie sprawdzi, nie dokręci i to jest prawdziwa zmora dla nas i dla tych, którym chce się pracować. Klient później wraca wnerwiony, a my tracimy cenny czas na poprawki. To dlaczego nie zwolnicie tego mechanika, zapytałem. A bo gdy jest trzeźwy, to robi dobrze, padła odpowiedź. Zapomniałem zapytać, jak często jest trzeźwy. W poprzednim odcinku była mowa o freeriderach, czyli o bibokach, którzy podpinają się pod wysiłek innych. Tym razem bierzemy na tapetę tych, którzy coś tam robią, ale jakość lub finalny efekt mocno odbiegają od oczekiwań. Mój dobry i bardzo mądry kolega Kuba twierdzi, że matka natura tak urządziła świat, że u 99% gatunków dominującą zasadą jest zasada oszczędzania energii, czyli żywe istoty wydatkują ją tylko w takim zakresie, jaki jest absolutnie konieczny. I rzeczywiście, u zwłaszcza młodych osobników Homo sapiens widać to najdobitniej, zatem zajrzyjmy do świata małych Jessic i Brianków. Przypuszczam, że niemal każdy rodzic na kuli ziemskiej to albo przerabiał, albo teraz przerabia. Zakupy zrobione, częściowo, bo paru rzeczy nie było albo nie mogłem znaleźć, ale torby stoją nierozpakowane w przedpokoju. Żarcie odgrzane, ale gary i talerze z zaschłymi resztkami wysypują się ze zlewu. Pranie wstawione, rzecz jasna białe razem z kolorowymi, ale od doby spoczywa nierozwieszone w bębnie. Kocham moich spadkobierców ponad życie, ale przez wiele lat zastanawiałem się, jak to możliwe, że aż tak precyzyjnie trzymali się poleceń.
Hektar czasu temu obejrzałem piękny i wzruszający film z Willem Smithem pod tytułem W pogoni za szczęściem. Jest to oparta na faktach historia czarnoskórego amerykańskiego kopciuszka, przy czym ten kopciuszek jest facetem i nazywa się Chris Gardner. Jego zdolności matematyczne i wytrwałość sprawiają, że zdaje egzamin na maklera, a później otwiera swój fundusz inwestycyjny. Jednak wcześniej boryka się ze skrajną biedą i z bezdomnością. Po obejrzeniu filmu sięgnąłem po książkę Gardnera i to na jej podstawie powstał scenariusz. Książka jest jeszcze lepsza niż jej filmowa adaptacja i obejmuje wiele wątków, z których na potrzeby filmu trzeba było zrezygnować. W swojej autobiografii bohater opisuje pracę w domu opieki dla osób starszych, ubogich, często chorych psychicznie. Traktował ich z ogromnym szacunkiem, ciężko pracował i to właśnie wtedy podjął postanowienie, które miało ogromny wpływ na jego dalsze wybory i karierę. Obiecałem sobie, że cokolwiek w życiu będę robił, będę robił dobrze. No właśnie. Dorastanie wiąże się z przekonaniem, że cokolwiek robisz, warto robić to dobrze i do końca. Przypuszczam, że Ty też wolisz działać z ludźmi z mocno wykształconym etosem pracy, który, i to będzie ważne zastrzeżenie, wcale nie oznacza popadania w pracoholizm czy w perfekcjonizm. Po prostu chodzi o to, że w świecie ludzi dojrzałych i ogarniętych mechanizmy kontrolne są praktycznie zbędne. Dlaczego? Bo nawet jeżeli coś jest nudne, nawet jeżeli coś idzie jak po grudzie, nawet jeżeli nikt nas nie nadzoruje, docieramy do mety z całkiem przyzwoitym, choć niekoniecznie perfekcyjnym rezultatem.